Dzień lipca dwa tysiące trzeciego roku, mecz trzynastej rundy drużynowych Mistrzostw Polski na żużlu pomiędzy Apatorem Adrianą Toruń a Unią Leszno. Goście przyjechali do Torunia w następującym składzie. Z jedynką zobaczymy Lee Adamsa, z dwójką Damiana Balińskiego, trójkę ma Rafał Dobrucki, czwórka to Robert Mikołajczak, piątkę ma Jacek Rempała, z szóstką pojedzie Oskar Wolsztyński, siódemkę Krzysztof Kasprzak, a ósemkę Norbert Kościuch. Zespół gospodarzy przyprowadził trener Jan Ząbik, który w tym tygodniu złożył dymisję na ręce prezesa Marka Karwana. O tym, czy zostanie ta dymisja przyjęta, zadecyduje wtorkowe posiedzenie zarządu klubu. Zespół toruński wystąpi w następującym składzie. Z dziewiątką Jason Crump, dziesiątka Wiesław Jaguś, jedenastka Piotr Protasiewicz, dwunastkę ma Tomasz Bajerski, trzynastkę Tony Rickardsson, czternastkę Adrian Miedziński, piętnasty numer to Karol Ząbik, szesnastkę ma Robert Sawina. To spotkanie ma kapitalne znaczenie dla obu zespołów. Unia Leszno ma jeszcze szansę na to, aby znaleźć się w czołowej czwórce walczącej o medale drużynowych Mistrzostw Polski, ale musi wygrać oba spotkania, które pozostały do rozegrania w rundzie zasadniczej, a więc to dzisiejsze w Toruniu z Apatorem Adrianą i za tydzień u siebie z Top Secret Włókniarzem Częstochowa. Oczywiście jest to zadanie bardzo trudne, żeby powiedzieć niewykonalne, ale to jest przecież tylko sport. Torunianie po porażce z Pluszem Polonią Bydgoszcz z pewnością są dodatkowo umotywowani, aby przed własną publicznością zdobyć dwa duże punkty i przed ostatnią kolejką spokojniej myśleć o czołowej czwórce. Za moment pierwszy wyścig zawodów, ale posłuchajmy najpierw, co na temat swojej dymisji ma do powiedzenia trener Jan Ząbik.
Ja po prostu to musiałem zrobić ze względu na to, że żeby no, chociażby zawodnicy zrozumieli, że, że nie jest tylko moja wina w tym, że tak jadą, a nie inaczej, no bo jednak kontrakty do czegoś zobowiązują też i przede wszystkim jak robimy wynik, to wszyscy razem i ten wóz, wóz ściągniemy w prawidłowym kierunku, żeby zdobyć ten tytuł, ewentualnie bardzo dobry wynik. No ale mm, jeśli zarząd przyjmie rezygnację, to trudno, będzie tak jak, jak, jak ma być.
Na ostatnim zarządzie trener y, przedstawiał swój dorobek w pracy w tym sezonie, y, raczej był oceniany pozytywnie. Natomiast presja, na która, która została wywierana na trenera po ostatnim przegranym meczu, jest dla mnie zrozumiała, ale z drugiej strony niezrozumiały jest fakt i przyczyn wywierania tak wielkiej presji na trenera przez, przez naszych fanów, przez naszych sponsorów, którzy, którzy wydaje się, że nie umieją przeżywać porażek i sukcesów własnej drużyny.
Jason Crump i Wiesław Jaguś stanowią parę gospodarzy w wyścigu pierwszym. Jason Crump w kasku czerwonym, Wiesław Jaguś w niebieskim. Lee Adams w kasku żółtym i Damian Baliński to para Leszczyńskiej Unii. Wylosowano zestaw torów drugi, a zatem w pierwszym wyścigu torunianie z pola A i C, goście z B i D. Taśma w górze, wystartowali. Bardzo dobrze Jason Crump. Dalej dwaj leszczynianie, teraz po zewnętrzny atakuje Damian Baliński. Niezwykle szybki motocykl leszczynianina. Stracił prowadzenie Australijczyk. Damian Baliński, Jason Crump. Także Wiesław Jaguś odpada od tej czołowej trójki. Lee Adams jest trzeci, ale widać, że chyba niezbyt dobrze przygotowany motocykl do warunków panujących dzisiaj. Będzie musiał coś tam Lee Adams poprawić. Wiesław Jaguś cały czas w kontakcie z Lee Adamsem, a z kolei Jason Crump tuż za uciekającym Damianem Balińskim. Nie bez szans na prześcignięcie rywala jest Jason Crump. Teraz troszeczkę za szeroko odjechał. Ostatnie metry i wygląda na to, że jednak Damian Baliński trzy punkty, dwa punkty dla Crumpa, jeden punkt zdobył Lee Adams, bez punktu Wiesław Jaguś, a to oznacza, że goście wygrywają cztery do dwóch. W biegu drugim zobaczymy dwóch stałych uczestników cyklu Grand Prix, Piotra Protasiewicza, który pojedzie w kasku czerwonym, i Tomasza Bajerskiego w niebieskim, oraz dwóch ich rywali, Rafała Dobruckiego w kasku żółtym i Roberta Mikołajczaka w białym. Niezły start Rafała Dobruckiego, ale najszybciej wszedł w wiraż Piotr Protasiewicz, drugi z Torunian na czwartej pozycji. Leszczynianie na razie na drugim i trzecim miejscu. Piotr Protasiewicz ucieka coraz bardziej Rafałowi Dobruckiemu, a z kolei Tomasz Bajerski próbuje znaleźć jakieś bardziej przyczepne miejsce na toruńskim torze, aby przeprowadzić skuteczny atak. Słabnie wydaje mi się Robert Mikołajczak. Jest szansa dla Tomasza Bajerskiego. Teraz będzie atakował po zewnętrznej Bajerski. Piotr Protasiewicz z przodu, a na trzecim i czwartym miejscu właśnie Pio- Tomasz Bajerski teraz na trzecią pozycję przedostał się szybko, nie rezygnuje jednak z walki o jeden punkt rywal. Tym razem cztery do dwóch wygrywają gospodarze. Trzy punkty dla Piotra Protasiewicza, dwa dla Dobruckiego, jeden po kapitalnej walce przez cztery okrążenia Tomasz Bajerski, Robert Mikołajczak bez punktu.
Tony Rickardsson w parze z Adrianem Miedzińskim w wyścigu trzecim. Rickardsson kask czerwony, Adrian Miedziński niebieski. Jacek Rempała w kasku żółtym i Krzysztof Kasprzak w kasku białym, zastępujący wstawionego do podstawowego składu z numerem szóstym Oskara Wolsztyńskiego. sześć do sześciu po dwóch wyścigach, a my oglądamy bieg trzeci. Znakomicie gospodarze. Tony Rickardsson tuż za jego plecami Adrian Miedziński. Teraz y, bardzo szeroki, bardzo szybki atak Krzysztofa Kasprzaka. Jeszcze Miedziński na drugiej pozycji. Jacek Rempała y, bardzo daleko z tyłu. Adrian Miedziński cały czas walczy o zachowanie tej y, drugiej pozycji. Krzysztof Kasprzak to przecież doświadczony żużlowiec mimo młodego wieku. Siedzi mu na kole, jak to mówią żużlowcy. Teraz jeszcze, jeszcze była szansa dla, na atak dla Kasprzaka, ale bez powodzenia i bez znajomości toruńskiego toru nie udało się przeprowadzić skutecznego ataku. Tony Rickardsson starym zwyczajem uciekł do przodu. Najprawdopodobniej przywiezie trzy punkty, a Adrian Miedziński o swoje dwa punkty musi walczyć przez cztery okrążenia z Krzysztofem Kasprzakiem i tak jest, przywozi dwa punkty, a to oznacza, że gospodarze wygrywają podwójnie. Trzy punkty dla Rickardssona, dwa dla Miedzińskiego, jeden punkt dla Krzysztofa Kasprzaka, bez punktu Jacek Rempała. Pięć do jednego wygrywa para gospodarzy. Bieg czwarty, Piotr Protasiewicz w kasku czerwonym, Tomasz Bajerski w niebieskim, Lee Adams w żółtym i Damian Baliński w białym. jedenaście do siedmiu prowadzą torunianie. Jeszcze parę uwag do Damiana Balińskiego. Taśma w górze, wystartowali. Najlepiej Lee Adams, on prowadzi. Tomasz Bajerski teraz przy wyjściu na prostą prześcignął Australijczyka, on prowadzi. Piotr Protasiewicz troszkę gorzej w tym wyścigu, na razie na trzeciej pozycji, ale po wewnętrznej atakuje Damian Baliński. Olbrzymie kłopoty ma Protasiewicz z Balińskim, a Tomasz Bajerski zyskuje już kilkunastometrową przewagę nad Lee Adamsem. Bardzo ciasno w krawężnik, że tak powiem, wszedł Piotr Protasiewicz. Nie dał szansy na atak swojemu rywalowi. Nadal bez zmian. Bajerski prowadzi. Lee Adams Na drugiej pozycji teraz atak po wewnętrznej stronie. Jednak Tomasz Bajerski, zwłaszcza na swoim torze, jest żużlowcem raczej nie do pokonania. On zna te wszystkie tajne ścieżki na torze imienia Mariana Rosego. I w ten sposób cztery do dwóch wygrywają gospodarze. piętnaście do dziewięciu po czterech wyścigach prowadzi Apator Adriana Toruń. W biegu piątym ponownie zobaczymy parę Rickardsson-Miedziński. Para ta wygrała w wyścig trzeci pięć do jednego z Rempałą i Kasprzakiem. Teraz ich rywalami są Lee Adams w kasku białym i Rafał Dobrucki w żółtym. Bardzo dobry start Rickardssona, ale po wewnętrznej atakuje Lee Adams. Adrian Miedziński, który od dłuższego czasu sygnalizuje bardzo dobrą formę, także poradził sobie, na razie sobie radzi z Rafałem Dobruckim. Lee Adams na drugiej pozycji. W takich sytuacjach, kiedy drugi z pary żużlowców toruńskich ma problemy z zajęciem drugiego miejsca, Szwed z reguły jedzie do przodu, nie ogląda się za siebie. Tak jest i w wyścigu piątym. Lee Adams ma już kilk- kilkunastometrową stratę do Szweda. Adrian Miedziński natomiast spokojny może być, chociaż w tej chwili próbował Rafał Dobrucki minąć torunianina po wewnętrznej, ale widać, że spokojnie może dojechać do mety, przywieźć jeden punkt. cztery do dwóch wygrywają żużlowcy z Torunia, dziewiętnaście do jedenastu po pięciu wyścigach. Oskara Wolsztyńskiego zastąpi ponownie w dzisiejszym spotkaniu Krzysztof Kasprzak. Kasprzak w kasku białym, jego partnerem jest Jacek Rempała w żółtym, a rywalami Wiesław Jaguś w kasku niebieskim i Jason Crump. Jeszcze chwila zwłoki, za moment Jason Crump powinien podjechać pod maszynę startową. Kierownik startu jeszcze miał uwagi do Krzysztofa Kasprzaka. Teraz Jason Crump przestawia kierownika startu, zajął już swoją pozycję. Za moment zastygną w bezruchu i wystartują Wiesław Jaguś, Jason Crump, Jacek Rempała, Krzysztof Kasprzak. Wyścig szósty. Znakomicie tym razem Wiesław Jaguś, Jason Crump nieco szerzej i on przedostaje się na prowadzenie. I na prostej widać, że jednak sprzęt leszczynian nie jest tak szybki jak ten przygotowany przez zawodników toruńskich. Kolejny nie najlepszy występ Krzysztofa Kasprzaka, który miał tutaj być, no nie chciałbym powiedzieć tajną bronią, bo o jego umiejętnościach wszyscy w Polsce wiedzą, ale miał być takim jokerem, który zastępować będzie cyklicznie Oskara Wolsztyńskiego. Do tej pory Krzysztof Kasprzak ma jeden punkt na swoim koncie, a w biegu szóstym na ostatniej pozycji nie zanosi się, aby ten dorobek punktowy się powiększył.
Jason Crump, Wiesław Jaguś, Jacek Rempała i Krzysztof Kasprzak. No i widać, że Krzysztof Kasprzak ma problemy z motocyklem, nie ukończy tego wyścigu. Trzy punkty dla Jasona Crumpa, dwa dla Wiesława Jagusia, jeden dla Jacka Rempały. pięć do jednego, dwadzieścia cztery do dwunastu prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń. Po raz czwarty w dzisiejszym spotkaniu zobaczymy Lee Adamsa. Raz startował jako rezerwa taktyczna, wtedy przyjechał w biegu piątym za Tonym Rickardssonem. W biegu siódmym Adams pojedzie z czwartego pola startowego w żółtym kasku. Jego partnerem jest Damian Baliński w kasku białym, a rywalami Tony Rickardsson, ponownie Tony Rickardsson i Adrian Miedziński. Rickardsson na trzecim polu startowym. Leszczynianie już gotowi. dwadzieścia cztery do dwunastu dla Apatora Adriany Toruń. Znakomity start indywidualnego mistrza świata Tony'ego Rickardssona. Całkiem nieźle Adrian Miedziński, ale po prawej stronie, po zewnętrznej Lee Adams. Adrian Miedziński zostaje nieco z tyłu. No i czy weźmie rewanż Lee Adams? Teraz po wewnętrznej zaatakował Szweda i przedostał się na prowadzenie, a więc kolejność jest następująca. Lee Adams, Tony Rickardsson, Adrian Miedziński i Damian Baliński, który tak wspaniale wystartował w pierwszym swoim y, występie przed toruńską publicznością. Y, zwyciężył y, wtedy przed Jasonem Crumpem. Tym razem Baliński na końcu stawki. A Lee Adams zyskuje przewagę. Teraz atak po wewnętrznej Tony'ego Rickardssona i na prostej ramię w ramię. Jednak szybszy Lee Adams. Ostatnie metry. Czy uda się atak Tony'emu Rickardsonowi? Kto pierwszy na mecie? Jednak Lee Adams z tego miejsca, z którego my oglądamy, wydawało się, że szybszy był Lee Adams. Zdobyłby trzy punkty. Drugi Tony Rickardsson, trzeci Adrian Miedziński, a czwarty Damian Baliński.
No i znów, proszę Państwa, znakomita jazda i znakomita teraz postawa. Dziękuję sobie.
Po zwycięstwie Lee Adamsa w biegu siódmym dwadzieścia siedem do piętnastu prowadzą gospodarze, a w biegu ósmym zobaczymy Rafała Dobruckiego i Roberta Mikołajczaka. To para gości, Dobrucki kask żółty, Mikołajczak biały oraz Jasona Crumpa i Wiesława Jagusia. Crump w kasku czerwonym, Wiesław Jaguś w niebieskim.
Wiesław Jaguś rozpoczął od czwartego miejsca w dzisiejszych zawodach. W drugim starcie zdobył dwa punkty. No i teraz z pewnością włączy się do walki o zwycięstwo. Spychany na zewnętrzne toru Jason Crump przez Rafała Dobruckiego, ale wszystko w ramach walki fair, nie było tam żadnego zagrania faulu. Rafał Dobrucki prowadzi. Jason Crump i Wiesław Jaguś tuż za Leszczynianinem, a Robert Mikołajczak no, wyraźnie odstaje od tej trójki żużlowców walczących o jak najlepszą lokatę. Jason Crump zbliżył się do Dobruckiego, teraz źle skontrowany motocykl, ale ten dystans między Dobruckim a Jasonem Crumpem zmniejsza się. Teraz wjechał w bandę okalającą tor Rafał Dobrucki. Zdefektował motocykl, zjeżdża na murawę. Ogromny pech tego żużlowca. No i zamiast spodziewanego remisu podwójne zwycięstwo Apatora Adriany Toruń. Pierwszy Jason Crump, drugi Wiesław Jaguś, trzeci Robert Mikołajczak. pięć do jednego wygrywają żużlowcy Apatora Adriany. W biegu dziesiątym pojadą Tomasz Bajerski w kasku niebieskim, Piotr Protasiewicz w czerwonym oraz Krzysztof Kasprzak zastępujący Wolsztyńskiego w białym i Jacek Rempała w żółtym. No i inny rezultat, aniżeli podwójne zwycięstwo pary toruńskiej byłoby sensacją. Para Rempała Kasprzak dzisiaj zawodzi, jest najsłabszą parą spośród składu leszczyńskiego. Natomiast Protasiewicz i Bajerski w dwóch startach zdobyli osiem punktów wspólnie i jednak, jednak Krzysztof Kasprzak coś poprawił w motocyklu. Jedzie zdecydowanie lepiej aniżeli w poprzednich występach. Tomasz Bajerski stracił już kilka ładnych metrów do rywala i można przyjąć, że jest to y, swego rodzaju niespodzianka, biorąc pod uwagę oczywiście dzisiejszą dyspozycję Kasprzaka, a nie y, całokształt y, tego sezonu. Piotr Protasiewicz pierwszy, Krzysztof Kasprzak na drugim miejscu, a Tomasz Bajerski tylko jeden punkt, bez punktu Jacek Rempała. cztery do dwóch dla Apatora Adriany Toruń. Rafał Dobrucki w biegu dziesiątym zastąpi Roberta Mikołajczaka, pojedzie w kasku białym. Jego partnerem będzie Lee Adams w kasku żółtym, a rywalami Wiesław Jaguś w niebieskim i Tony Rickardsson w czerwonym. trzydzieści sześć punktów mają gospodarze, osiemnaście żużlowcy Unii Leszno.
I wygląda na to, że już niedługo będziemy mogli powiedzieć, że Apator to spotkanie wygrał. Rafał Dobrucki miał pecha w ostatnim swoim występie, zdefektował mu motocykl na drugim miejscu, ale widać było, że jest w niezłej dyspozycji. Powinniśmy zatem oglądać pasjonującą walkę. Dobry start Wiesława Jagusia i już Torunianie na prowadzeniu. Tony Rickardsson kątem oka spojrzał w stronę swojego partnera. Prowadzą na pięć do jednego Torunianie. Teraz Lee Adams stara się przecisnąć pomiędzy żużlowcami Apatora Adriany. Na razie nic z tego nie wychodzi. Mimo że Lee Adams jest najlepszym żużlowcem w swoim zespole, to także jego dorobek nie jest najlepszy. W czterech startach osiem punktów. No i teraz jeszcze cały czas szansa na lepszą pozycję, aniżeli ta, którą w tej chwili zajmuje. Umiejętnie jednak broni się Wiesław Jaguś. Tony Rickardsson znów poczekał na swojego kolegę. W takiej sytuacji bardzo trudno wyprzedzić któregokolwiek z Torunian. Trzy punkty dla Tony'ego Rickardssona, dwa dla Jagusia. Jeden punkt, tylko jeden punkt Lee Adams. Kolejne podwójne zwycięstwo pary Apatora, czterdzieści jeden do dziewiętnastu. Krzysztof Kasprzak w kasku białym, Rafał Dobrucki w żółtym oraz Adrian Miedziński w niebieskim i Piotr Protasiewicz w czerwonym. czterdzieści jeden do dziewiętnastu. Trochę zabrakło miejsca dla Torunian, ale już na prostej jeden z rywali prześcignięty to Rafał Dobrucki, który jednak bardzo szybko odpowiedział Adrianowi Miedzińskiemu. Teraz na szerokiej zakopał się nieco. Jeśli marzy o jakimś sukcesie, powinien jechać bliżej wewnętrznej krawędzi toru. Teraz atak właśnie na pozycję Miedzińskiego od wewnętrznej, ale także bez powodzenia. A prowadzi Krzysztof Kasprzak z olbrzymią przewagą. Defekt motocykla Piotra Protasiewicza ogromnie zły. Defekt także motocykla Rafała Dobruckiego i o punkty walczą już tylko dwaj żużlowcy. Zabraknie nam jednego punktu w końcowym rozrachunku. Zwycięży Krzysztof Kasprzak. Jemu zapisujemy trzy punkty. Drugi na metę wjeżdża Adrian Miedziński, a zatem bieg jedenasty kończy się nietypowo trzy do dwóch yy, zwycięstwem Unii Leszno.
Damian Baliński w kasku białym i Krzysztof Kasprzak, tym razem zastępujący Jacka Rempałę. Kasprzak w kasku żółtym. czterdzieści trzy do dwudziestu dwóch prowadzą gospodarze. Trochę Crump nerwowo pod taśmą. Bardzo dobry start pary leszczyńskiej. Teraz ciasno, nie ma miejsca dla Jasona Crumpa. Nie było również miejsca dla Kasprzaka. Wyścig trwa nadal. Tylko trzech żużlowców bierze udział w walce. Damian Baliński na drugim miejscu, osamotniony po defekcie motocykla Krzysztofa Kasprzaka. Jason Crump z pewnością będzie walczył o dwa punkty w tym wyścigu. Na razie za plecami Leszczynianina. Teraz szansa na atak. Jason Crump. Jednak Damian Baliński. Oj, to się zdarza bardzo rzadko, aby taki efektowny piruet zrobił wicemistrz świata. Wyścig przerwany. Miejmy nadzieję, że nie doszło do żadnej kontuzji. W powtórce już bez Damiana Balińskiego, który został przez sędziego Marka Wojaczka wykluczony za stworzenie niebezpiecznej sytuacji na torze, pojechało dwóch zawodników. Tomasz Bajerski i Robert Sawina, zastępujący Jasona Crumpa, który mimo że był zdolny do jazdy, postanowił już do końca zawodów nie wystąpić. pięć do zera dla Apatora, czterdzieści osiem dwadzieścia dwa po dwunastu wyścigach. W biegu trzynastym pojadą Wiesław Jaguś w kasku czerwonym, który w części zasadniczej zdobył sześć punktów. W kasku niebieskim Adrian Miedziński. Ten zawodnik także zdobył sześć punktów oraz w żółtym Krzysztof Kasprzak i Norbert Kościuch w białym. Kasprzak sześć punktów w pięciu startach. Kościuch po raz pierwszy na torze w dzisiejszym spotkaniu. Prowadzi Wiesław Jaguś. Krzysztof Kasprzak na drugiej pozycji, atakowany przez Adriana Miedzińskiego. A Norbert Kościuch tylko dla statystyki jedzie na czwartej pozycji z coraz większą stratą do Miedzińskiego. Wygląda na to, że i także w wyścigu trzynastym Torunianie zwyciężą. Wiesław Jaguś bardzo daleko uciekł swojemu rywalowi. Kilkunastometrowa przewaga.